Witam na konferencji pomeczowej. Proszę o zabranie głosu trenera Roberta Skibniewskiego.
Pewne rzeczy w życiu mogą się zmieniać, ale pewne nie. Wielkie podziękowania z mojej strony, naprawdę prosto z serca dla kibiców Starogardu Gdańskiego za ciepłe przyjęcie po tylu latach. Wciąż miło mnie wspominają, wciąż miło mnie witają, także bardzo dziękuję. Życzę im powodzenia, żeby mieli pociechę ze swojej drużyny, bo na to zasługują. Co do meczu, gratulacje dla Kociewskich Diabłów, gratulacje dla trenera Sadowskiego, a największe gratulacje dla Jakuba Parzeńskiego, który po tak długiej letniej przerwie wrócił do gry i gra na wspaniałym poziomie. Mecz z mojego punktu widzenia, myślę, że Kamil w pewnym sensie potwierdzi moje słowa. Mecz dla trenerów bardzo fajny, bo dużo takich smaczków taktycznych. Dla kibiców, koneserów mecz mógł się nie podobać. Mała ilość zdobytych punktów. My w obronie nie wyglądaliśmy najgorzej. Mieliśmy gorsze momenty, ale problem był atak, gdzie my mieliśmy problem ze zdobyciem punktów, łatwych punktów, rzuty wolne, czyste layupy spod kosza. Dlatego też te 50 punktów zdobyte w taki sposób, jaki wszyscy widzieliśmy. Także początek sezonu walczymy dalej, czekamy, aż wszyscy wyzdrowieją, bo mierzymy się z pewnymi urazami, z pewnymi problemami, ale to jest sport, takie jest życie, inne drużyny mają takie same problemy, my patrzymy na siebie, chcemy z meczu na mecz robić postępy i ostatecznie wygrywać to spotkanie. Także jeszcze raz wielkie gratulacje i wielkie podziękowania dla Starogardu. Dziękuję.
Proszę o zabranie głosu zawodnika.
Dzień dobry. Chciałem zacząć od gratulacji dla kibiców za stworzenie świetnego klimatu. Czysta przyjemność grania dla takiej publiki, nawet w roli przeciwnika. Na pewno dla nas mecz walki. Pokazaliśmy na parkiecie, że walczyliśmy i nie oddawaliśmy łatwych punktów. Do poprawy zdecydowanie nasze otwarte rzuty, rzuty wolne. Tak naprawdę na takim poziomie, gdybyśmy choć trochę poprawili, to mielibyśmy szansę powalczyć do końca i kto wie, jakby ten wyglądał mecz. I tak naprawdę wywiązaliśmy się w miarę z założeń taktycznych naszego trenera, więc gdyby parę piłek więcej wpadło, myślę, że mecz potoczyłby się inaczej, ale wielkie gratulacje dla Kociewskich Diabłów. Dziękuję.
Czy są jakieś pytania?
Moje pierwsze pytanie chodzi o ten fragment. Wy mieliście chyba najlepszy fragment od 4 do 13 minuty. Wyszliście na prowadzenie. Z czego wynikała wasza wtedy taka siła tutaj na parkiecie?
Mieliśmy pewne założenia taktyczne i w pewnym momencie, jak zawodnicy rozluźnili się w tej gorącej atmosferze, Zaczęli grać w koszykówkę, zaczęli przypominać sobie to, co chcemy osiągnąć, czy w ataku, czy w obronie. To pokazało prawdziwe oblicze tej drużyny. Także to jest tutaj wymagana jest do tego koncentracja. Tak jak wspomniałem, zmierzamy się z małymi urazami. Michał wrócił dopiero do treningów. Norbert Maciejak po niegraniu, graniu jakichś niewielkich epizodów w Ekstraklasie otrzymał dużo minuty. Marcin Kowalczyk 2 dni temu podkręcił kostkę na treningu. Karim Reed ma problemy z plecami, także walczymy, no, zaciskamy zęby. Tutaj nikt się nie szuka wymówek, ale ta drużyna naprawdę ma potencjał, ta drużyna może grać dobrą koszykówkę, tylko musimy być zdrowi i musimy trzymać koncentrację. To są dwie takie proste prawdy.
Ale wracając do samego meczu, prowadziliście przez te 10 minut pewnie i wtedy SKS wrócił do gry. Czy wam wtedy zabrakło po prostu, tak jak mówisz, szerokiego składu i tej koncentracji i jakości, aby utrzymać tą intensywność gry?
Myślę, że troszeczkę prawdy jest w tym wszystkim, co pan powiedział. W drugiej kwarcie Starogard trafił 7 na 10 bodajże trójek, na pewno 7. I tutaj wrócili do gry i przez to wyszli na prowadzenie. My na początku postawiliśmy obronę strefową, chcieliśmy wybić Starogard z rytmu i to się po części udało. Źle weszliśmy w mecz i źle zagraliśmy drugą kwartę. To są dwa czynniki, które zdecydowały o tym, dlaczego przegraliśmy to spotkanie. Omijając już nasz występ w ataku, nasze niecelne rzuty osobiste, nasze otwarte layupy czy trójki, no, my przerzucaliśmy kosz w kilku sytuacjach. No to ciężko zrozumieć, bo wydaje mi się, że dobrze pracujemy, zawodnicy starają się, ale no gdzieś jest problem. Myślę, że może bardziej mentalny.
Dziękuję.
Okej, to dziękuję.
Dziękuję.
Prosimy o zabranie głosu Beniamina.
Dzień dobry, chciałbym bardzo podziękować drużynie z Opola. Dobrze zaczęliśmy ten mecz. Później mieliśmy lekkie problemy w pierwszej kwarcie, gdzie wyszli na prowadzenie 16-8. No ale trener nas dobrze zmobilizował i już wyszliśmy na prowadzenie i tak prowadziliśmy mniej więcej do końca meczu.
Okej. Proszę o zabranie głosu trenera Kamila Sadowskiego.
Dzień dobry, witam serdecznie pierwszy raz tutaj w nowym sezonie. Gratulacje dla mojego zespołu za zwycięstwo. Dziękuję kibicom za Że znów się widzimy i za fajną atmosferę. Wiadomo, że u nas na Kociewiu jest zawsze przyjemnie i fajnie, że się udało wygrać. Gratulacje dla drużyny z Opola, która się postawiła. Mają swoje problemy zdrowotne, jakieś tam urazy. Też walczyli, myślę, że chcieli się postawić, mieli jakiś pomysł. No, troszkę nas zaskoczyli tą strefą, bo uważam, że mamy zespół całkiem nieźle rzucający. Oczywiście mamy zawodnika na pozycji numer 1, który nie jest traktowany jako shooter, ale będziemy musieli się przeciwstawić takiemu czemuś. Tak jak powiedziałem chłopakom w szatni, nikt nam nie da grać w koszykówkę, tylko będą starali się nas wybić z równowagi, bo wiedzą, że mamy niezły zespół i ja tak samo rok temu, jak byłem trenerem tutaj w Starogardzie i graliśmy na przykład z Górnikiem albo z Radomiem czy z Dzikami, zawsze próbowaliśmy zrobić jakieś zaskoczenie, żeby wybić tego faworyta z równowagi. I oni to zrobili, byli przygotowani, mieliśmy te początkowe problemy. Na pewno mecz nie był ładny dla oka, dużo niecelnych rzutów wolnych z dwóch stron. My nie trafiliśmy 14 rzutów wolnych, oni 15. Kibice zawsze się zastanawiają, jak to jest możliwe, że się nie trafia rzutów wolnych. No, ja jakby nigdy nie grałem przy takiej publiczności. Może tutaj Benek coś powie. No, to jest chyba kwestia naprawdę mentalna, żeby podejść do tego rzutu i jakby wyrzucić różne myśli z głowy. Ja tylko mogę sobie wyobrazić, że zawodnik nie trafiając jednego rzutu wolnego pewnie cały czas myśli, o Jezus, co będzie, jeśli nie trafię drugiego, więc to jest kwestia mentalna. Już mówiłem kiedyś chyba na konferencji, czy tutaj, że Michael Jordan mówi, że to jest najcięższy rzut w koszykówce i dwa zespoły mają z tym problem. Ostatnio też mieliśmy, ostatnie mecze mamy problem z rzutami wolnymi. Fajne jest, że jak przyspieszamy grę, to zasysamy pole 3 sekund parzykiem, a do tego mamy wokół siebie dobrych shooterów. Cieszę się, że mimo, że jeszcze ta forma, mimo tego, że będziemy się dogrywać, bo tak naprawdę zagraliśmy czwarty może mecz od początku przygotowań tak naprawdę na 100%, bo ja mówię o Parzyńskim, że to jest 100%, on jest w meczu normalnie, to jest 100%, więc część sparingów graliśmy bodajże tylko 3 sparingi, a tak naprawdę 2 zagraliśmy z Parzyńskim normalnie i to będzie trwało. Przyjdzie pewnie też jakaś porażka i tak jest w koszykówce, jedna czy więcej. Trzeba być na to gotowym, bo styl jest na razie na pewno nie taki, jakbyśmy sobie chcieli, ale cieszę się, że przepychamy te mecze i nie wyglądamy rewelacyjnie, bo tak jak wiecie, rewelacyjnie to później. Na razie cieszę się ze zwycięstwa. Jeszcze raz gratulacje dla mojego zespołu i dla całego Starogardu.
No tak już, panie trenerze, w drugiej fazie pierwszej kwarty Opole przejął mecz. Jakie błędy zadecydowało o tym, że pana zespół stracił prowadzenie i dał sobie rzucić jeszcze prawie 16 punktów dokładnie?
Tak, bo to było chyba 8-2 dla nas, czy nawet 8-0 i się zrobiło 16-8, więc 16-0. Ja myślę, że Tak, wybiła nas bo strefę wtedy zespół z Opola postawił strefę. Z tego co pamiętam, mieliśmy takie rzuty, jak chcieliśmy. My na strefę zasady są takie, że mamy rzucać do kosza, bo uważam, że zawsze w jakiś sposób robimy przewagę i jeśli zaczniemy się wahać, mając też centra dobrego pod koszem, który, mówię, jest cały czas skupia na sobie obronę, to potem są takie problemy. No nie trafiliśmy kilku rzutów otwartych, bo z tego co w głowie mam od razu, Major został otwarty na otwartej pozycji, nie trafiamy. I tak to się nawarstwia. I właśnie wtedy zespół z Opola coś tam trafił i nas zwolnił. Nie mogliśmy, bo jak się trafia, no to wiadomo, że ta organizacja w ataku jest dużo wolniejsza, no bo piłka wpada do kosza, jest czas na przejście, jakby ustawienie się defensywy. I to był taki <clears throat> ważny moment, że my musieliśmy grać dłuższy ofens, oni mogli ustawić defense. O. A jak nie trafiali i my przyspieszaliśmy, to zawsze coś było z tego dobrego. No to był taki chyba jeden moment, tak naprawdę w drugiej połowie chyba tylko na 9 punktów Opole nas jakoś tam postraszyło, tak to ten mecz cały czas, no wiadomo, jakby trafiali rzuty wolne, my też jakbyśmy trafiali rzuty wolne, to pewnie albo byśmy odlecieli, albo był cały czas taki podobny wynik, bo to nie jest tylko, że nasz jeden zespół nie trafia rzutów wolnych, tylko dwa zespoły nie trafiają.
SKS dzisiaj trafił 5 rzutów na 25 za 2. Czy to wynikało z tego, że ta selekcja rzutowa była nieodpowiednia, czy też taki jest etap sezonu, że tak powiem?
Nie, no myślę, że bardzo mocno zespoły zacieśniają naszą grę przez Parzyńskiego, no bo rol Parzyńskiego jest tak wielki, Parzyk, że tak naprawdę łatwo mu wrzucić tą piłkę i teraz jest kwestia tego, że tak widzę, że wszyscy schodzą się i z tego zostają te otwarte rzuty za 3 punkty. Jeśli będzie potrzeba, to rzucimy 60 razy za 3 punkty, bo ja tak chcę, bo uważam, że jeśli ktoś ci to daje, a ja wierzę w każdego z nich, że to jest po prostu, wiem jak rzucają za 3 punkty. Czy Benek, czy Kurpisz, czy Major, czy Lisu, czy Damian teraz w dobrej formie, Czerlonko, Wojtek staje na treningu i rzuca po 20-30 rzutów rzędu celnych. To kwestia tego, żeby na meczu po prostu wziąć te rzuty w rytmie, nie myśleć. I ja chcę, żeby moja drużyna rzucała za 3 punkty, a jak będziemy trafiać, tak jak teraz, tydzień temu 13, teraz 12, to będą podchodzić do nas bliżej, będziemy mieli łatwiejsze minięcia. Ja myślę, że też 20% za 2 to jest zły wynik, ale dużo wymuszonych fauli, 30 rzutów wolnych, znów już po raz tamten sezon chyba byliśmy numer 1 w całej lidze w wymuszaniu fauli. Po raz kolejny 29 wolnych stajemy, więc to mnie bardzo cieszy, że potrafimy, mimo nie jesteśmy drużyną tylko rzucającą za 3 punkty, tylko po raz kolejny dostajemy się na linię rzutów wolnych. 30 rzutów wolnych, to myślę, że po raz kolejny idziemy na lidera, jeśli chodzi o wymuszanie tych rzutów wolnych. A to jest bardzo dobre.
Adrian Kordalski dzisiaj 12 zbiórek i 12 asyst, przepraszam, i 18 plus minus, ale w ciągu tych 26 minut oddaje tylko 3 rzuty. Czy to tak ma być? Ja wiem, że on nie jest shooterem, ale 3 rzuty zawodnika, który gra w pierwszej piątce. No i jeden punkt, że tak powiem, z rzutów wolnych.
To trzeba Adriana zapytać. Adrian ma pozycję do rzutu. Adrian jest typowym, ja jak wiedziałem, kogo biorę. Adrian rok temu nie oddawał wcale więcej rzutów. Były mecze, że jestem pewny, że rzuci 20 punktów, ale on jest tak świadomy tego, co jest jego najmocniejszą stroną i jest jednym z liderów tego zespołu. I to, że rzucił jeden punkt, czy zero, nie rzuci nic, to dla mnie to nie ma żadnego znaczenia i myślę, że tak samo nie ma to dla Adriana. Wszyscy wiedzą, jak Adrian, czym on się żywi. Adrian się żywi szybką grą i podaniem do kolegów. Nieraz mówimy: Adrian, rzucaj do kosza, jesteś sam na sam. Mówi: wiem, coach, wiem, rzucę, ale on jest, to jest, dlatego jego zespoły, bo ja tak mogę powiedzieć, jego zespoły zawsze są w czołówkach, bo on otwiera innych. Ja myślę, że każdy zawodnik chciałby mieć wokół siebie Adriana, bo rzadko jest ktoś tak pozbawiony ego, jeśli chodzi o zdobywanie punktów. On chce po prostu dokarmiać zespół i to się ceni, dlatego też jest tyle na parkiecie, mimo że on nie oddaje rzutów. Ja wiedziałem, jaki to jest typ zawodnika i dostosowanie ataku nie jest wcale łatwe z zawodnikiem, który jakby nie oddaje rzutów za 3 punkty, tak? Ale są na to sposoby, przede wszystkim szybka gra, przede wszystkim podawanie piłki tam, gdzie są przewagi na post-upie. I my chcemy to robić, musimy się dotrzeć, bo tak jak już powiedziałem z Adrianem, nie jest też inni muszą się nauczyć grać, ale myślę, że Adrian, zresztą trenerzy w tej lidze znają jego wartość i wszyscy wiedzą, że on nie rzuca punktów. Więc dlatego też jest jednym z najlepszych zawodników tej ligi, a tak naprawdę bez zdobywania punktów. Jestem pewny, że niebawem przyjdzie tu Adrian, to samo odpowie na to pytanie i też będzie mecz, że rzuci więcej na pewno.
Dziękuję bardzo.
Jeszcze jakieś pytania? To dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.